Dzień dobry.
Witamy w dziecięcej telewizji Oczko!
W Dziećkowicach. W dzisiejszym programie pokażemy Wam, jak przebiega akcja Lato w Dziećkowicach.
Pogoda! Witamy w naszym codziennym codzienniku. Zaraz przedstawimy wam pogodę dla Dziećkowic. Przekażę naszemu prowadzącemu, czyli Adrianowi Helbinowi.
Chciałbym wam przedstawić pogodę w Dziećkowicach. Jest bardzo gorąco, niebo jest granatowe, ciemne i jest bardzo gorąco. Dziękuję.
Witamy Państwa w naszym nietypowym codzienniku, bo dzisiaj będziemy rozmawiali o bardzo zdrowej żywności. Mamy tutaj dwa produkty, które niektórzy ludzie jedzą na co dzień. To są bardzo niezdrowe rzeczy, proszę Was, nie trujcie tym. Przeczytamy Wam tego skład. Woda, cukier, kwas cytrynowy, ekstrakt czarnej herbaty, sok z zagęszczonego soku brzoskwiniowego, aromat, regulator kwaskości, cytrynian trójsodowy, przeciwutleniacz, kwas arabikowy, substancja słodząca, glukozy satelitowy. Nie trujcie tym swoich dzieci, rodziców, nawet zwierząt, nie dawajcie tym zwierzę, nie wlewajcie tego nawet do kwiatków, no bo kwiatki ma wykitują, no kurde, no.
Ryż kukurydziany, olej palmowy, sól, ekstrakt z serwatki z mleka, ser w proszku, aromat, wzmacniacze smaku, glutaminian monosodowy i 5 rubylek nodowy disodowe, ser topiony w proszku, serwatka z mleka, sól, barwnik, ekstrakt z papryki, annato, aromaty, emulgator mono i deglicerydy, kwasów tłuszczowych, cukier, barwniki, ekstrakt z papryki. Produkt może zawierać śladowe ilości orzeszków ziemnych oraz zbóż zawierających gluten. Proszę Was, nie trójcie tego nikogo. Jakie to jest niedobre!
Ja chcę truć!